Dzień dobry, jestem w Przysuchej, bezwietrznie, pięknie, słoneczko świeci. 6 rano, mam nadzieję, że klienci nie śpią. Zaczynamy. Obudził mnie warkot tych silników tutaj, o proszę, tu już pani chodzi, tam już druga. No mogłem sobie jeszcze spać. Ale nie, nie, musi chodzić, musi chodzić, muszę już posprzątać. Pierwszy punkt. Jestem już 6:30. Jest, otwiera się brama, chyba, kurczę, nawet nie musiałem dzwonić, ale fajnie. Ale fajnie. No, nikogo nie ma jeszcze. Dzwonimy. Dzień dobry, to tutaj? Ja sobie myślę, czy to dla mnie ta brama się otwiera. Dobra, bo dzwonię do niej, dobra, no dobrze, okej. To tam jakiegoś chłopa pani ma. Już wychodzi, dobra. No, pierwszy punkt z 13-punktowej trasy zdany, zostało jeszcze 12. Chwila, 7 za 10. Włoszczowa. Mamy narożnik do zdania, a potem Kielce 3 punkty. Witajcie, dzień dobry. Chwila, sobie tu kamerę ustawię, jak to rozmawiam z klientami, bo prowadzę taki blog. Po pomidorach jechać? Nie.
Jak pan wiedzie, to pan wiedzie.
Co? No nie, no bo ja bym mogł wam wjechać na wprost, nie? Że tylko z paki będziecie sobie tam ładować od razu.
Nie, ja bym proponował tak się złamać. Zahaczy pan to, to zahaczy.
Tak?
Tak.
Dobra, to musimy pakę otworzyć, żeby łatwiej było wjechać. Robię wszystko, co mogę, by nie wjeżdżać w pomidory. No ale dobra, no mówią, że chcą. <laughs> To chodź. Udało się.
Czy zdarzyła mi się jakaś awaria kiedyś? No to jest świeża awaria. Dzisiaj się zdarzyła awaria. Awaria nawigacji. Urwał mi się kabel od ładowania. Dlatego zawsze no, dobrze mieć jeszcze ze sobą drugi, alternatywny jakiś przedmiot, który też posłuży jako
Za 1,3 km skręć w prawo w Gaworzyny.
nawigacja. Ja mam akurat telefon, który mi służy. Zawsze mam dwa, zawsze. Chociażby nie wiem, co by się działo, to zawsze muszę mieć albo dwa telefony, albo dwie nawigacje. No tak jak teraz. Niestety bywa, że trzeba je użyć.
Za 900 metrów skręć w prawo.
No to jedną awarię już miałem dzisiaj. <clears throat> O nawigacji już wspomniałem. Druga awaria <laughs> to guzik. Guzik od spodni, od przyporka. Rozjeżdża mi się, także ciekawie to wyglądało dzisiaj. Rozpakowywanie mebli, aczkolwiek fajnie, że tylko przy dwóch ostatnich punktach. Także tyle to jeszcze dojadę do domu, bo długich spodni to już ubierać nie będę, bo jest ciepło, 23 na dworze, także mi to już starczy. Pytacie mnie o 5 złotych rad na temat kierowcy busa. No ja też tak się nie czuję, żebym mógł jakimiś radami władać. Ale jedną rzecz taką, którą mogę na pewno doradzić, to to, że zauważyłem, że ludzie bardzo są pośpieszni, bardzo ich irytuje na przykład moje zachowanie. Jak na przykład gdzieś stanę sobie i no muszę, bo mam klienta po prawej stronie i włączę na awaryjnych, no to mnie obtrąbią. No ja staram się, wiecie, nie pokazywać, ty taki, ty taki, ale oni mi pokazują. I to, co ja bym po prostu polecił takiemu przyszłemu kierowcy czy coś, no to żeby wytrzymał emocjonalnie, żeby jednak tego nie robił, żeby się zrelaksował, bo i tak na to wpływu nie ma. I co jeszcze polecam dla takiego przyszłego kierowcy, to to, żeby być miłym. Miłym zdecydowanie, jeżeli się jest miłym, to przy większości ludzi można wziąć większy napiwek. To działa. Są osoby, które tą jakby te miłowanie, miłość, tak to można powiedzieć, to wykorzystują to po prostu. No chcą meble, żebyś pan tu wniósł, że tego, no to nie można się dać, to też jest taka sytuacja, gdzie no są granice. No ale jednak to, że jest człowiek miły, to bardzo to plusuje. No i też pod żadnym pozorem nie kłócić się, bo to jeszcze ja przykładowo nie wygrałem. Dwa razy chyba się kłóciłem, ale to raz miałem sytuację, że zadzwonili ze skargą, ale też straciłem chyba równowagę.
swoją wewnętrzną. I następną radą, jaką bym mógł doradzić, to to, aby no nie godzić się na wszystko. O, jak na przykład ćwiczenia robić sobie w sensie takim, że czy mógłby pan tam wjechać gdzieś tam, bo coś tam. To żeby ćwiczyć tą swoją asertywność, wie pan co, no nie mogę,
No ja podjadę, nie ma problemu. Nie takie cuda my robili, nie?
przepraszam, nie dam rady, poodzieram samochód.
To milimetry, co?
No nie mogę. Naprawdę nie wjadę pani. Ale zniesiemy to tutaj czy coś i ćwiczyć asertywność. Ja z tym miałem duży problem. No chyba że ktoś jest tak wyćwiczony, to nie będzie miał z tym problemu, bo są tacy ludzie. No ja miałem z tym duży problem. Druga rzecz jest, następną rzeczą, jaką mógłbym doradzić, to to, żeby się nie wkurzać na rzeczy, na które nie mamy wpływu. Na przykład tak jak ja dzisiaj mi się zepsuła nawigacja i teraz sobie to tak tłumaczę, że jadąc na nawigacji tej z telefonu, jadę tak naprawdę inną drogą niż tą, którą tam by mogła pokazać. Różnie zawsze pokazują nawigację, różnie to bywa. I ja sobie to tak tłumaczę, że dobrze, że mi się popsuła ta nawigacja tutaj, ta moja duża, bo jadę inną drogą, bo tam, gdzie jechałem, w tamtym miejscu, gdybym jechał na tamtej nawigacji, to mogłoby mi się coś stać, zadziać złego, którego, co bym na przykład nie chciał. I Bóg mnie chronił, czy jakby to nazwać inaczej. Gdy na przykład stoję w korku jakimś, no ludzie na przykład też nie wytrzymują z cierpliwością i tam się różnie zachowują. No ja też staram się to tak wytłumaczyć sobie, że stoję w korku, aha, czyli coś mnie chroni takiego, żebym nie jechał gdzieś w miejsce, co by się mogło wydarzyć coś złego, na przykład jakaś kraksa lub, nie wiem, w najgorszym wypadku jakieś stłuczenie, no. No nie chciałbym. Ja sobie tak tłumaczę i tak zawsze lżej po prostu jest. A jak już tak 2-3 razy zrobisz, czy tam nawet parę razy więcej, no to wtedy już jest, to tak w nawyk wchodzi i taki człowiek jest bardziej spokojniejszy. Także jedziemy na dom, do domu. Słońce zaczęło zachodzić za chmury i zobaczcie, taka chmura przed nami.
Będzie lało. Ale powiem wam szczerze, że gdy jeżdżę już tyle godzin na różnych autostradach i widzę, jak samochody stoją na poboczu, bo się komuś ktoś coś zepsuło, to jedyne, co możecie dobrego zrobić, a kiedyś będziecie w takiej sytuacji, to jak najdalej ten trójkąt dać, tak żeby ktoś miał możliwość, szansę wyhamować, bo tu każdy jedzie równo i jest to tak niebezpieczne, że to się w głowie nie mieści. A w życiu, gdybym stanął gdzieś na autostradzie, bym miał dzieci, to nie wiem, nawet jakby było zimno, czy nie wiem, jakby śnieg padał, to bym wyszedł z tego auta i wyszedł w ogóle poza obręb autostrady, bo tak bym się bał po prostu, że ktoś mnie rozjedzie. No i zaczęło padać i pierwszy deszcz, który spadnie na autostradę, czy w ogóle na drogę, gdy się połączy z tym kurzem, z piaskiem, to jest duże prawdopodobieństwo, że jest bardzo ślisko, także dobrze jest zawsze zdjąć mocno nogę z gazu i już tak nie pociskać.
Zmienić początek trasy.
I co? Do następnego razu. Koniec drogi.